Hello kochani, witajcie w nowej serii Vlogmas! I kto czekał tak samo długo jak ja na nadejście grudnia, na nadejście Vlogmasów? Ja powiem Wam, że nie wiem, jak ogarnę to pod względem obowiązków, ile będę miała w grudniu i jeszcze plus Vlogmasy, ale i tak turbo się cieszę, turbo nie mogłam się doczekać i już totalnie czuję klimat świąt, dlatego bardzo, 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 bardzo się cieszę z tego, że wreszcie nadszedł grudzień. Zapraszam Was na wspólne spędzanie go. Do tego postaram się jak najczęściej robić dla Was te vlogmasy. Nie obiecuję codziennych filmów, niestety tego na pewno tutaj nie będzie już. Nie mam też dużo kalendarzy adwentowych, ale to za chwilę Wam pokażę, bo jak na razie jestem jeszcze sobie na wsi u rodzinki, przyjechałam do nich tutaj na weekend się spotkać, no ale już dzisiaj wieczorem wracam i dalej wszystko Wam pokażę. Więc też zobaczycie, że jakoś super dużo tych kalendarzy adwentowych nie mam, więc wszystkie dni, których nie będzie tutaj na vlogach na YouTubie, to znaczy, że prawdopodobnie są, mam nadzieję, że uda mi się zrobić je wtedy na TikToku i tam będziecie mogli zobaczyć moje całe dni, znaczy całe, takie skrócone po prostu na szybko moje dni, bo wiadomo, że zmontowanie TikToka trwa dużo krócej niż zmontowanie całego pełnego vloga na YouTubie. Wiecie, czego tu brakuje? Śniegu. Tu brakuje śniegu. I dopóki nie będzie śniegu, to nie da się czuć tak naprawdę prawdziwego klimatu świąt. Na razie jest po prostu tak, no szaro, buro i ponuro, no co by tu dużo mówić, ale i tak fajnie, że na wsi czasami sobie popatrzeć trochę na więcej zieleni. W każdym razie, przez to, że dzisiaj w sumie nic za bardzo nie robię, siedzę tutaj, prowadzę korepetycje, właśnie siedzę z rodziną i tak dalej, no to nic dzisiaj specjalnego tutaj Wam nie nagram, więc kilka dni temu już Wam ponagrywałam trochę takich materiałów bardziej świątecznych, gdzie byłam na świątecznym evencie i gdzieś tam coś wyszłam z domu, także cofnijmy się te kilka dni wcześniej, żeby już trochę poczuć tego świątecznego klimatu, a kolejne dni już lecimy na bieżąco z vlogmasami, takim wiecie, po prostu bieżącymi wydarzeniami.
Psychobiotyki, które będziecie mieli okazję sobie wypróbować.
Hello, jestem właśnie w Galerii Multimedia, zabieram Was dzisiaj na zakupy już świąteczne. Postaram się kupić dzisiaj kilka prezentów świątecznych. A tłumy są takie jakby, nie wiem co tu się działo, jakby coś za darmo rozdawali.
Przyjechałam tutaj głównie do Primarka, ponieważ widziałam na TikToku masę super rzeczy, ale u nas w Primarku w Warszawie, w Galerii Młociny nie ma nic, dosłownie. Zawsze kiedy do Primarka bo coś zobaczę na TikToku, to nigdy w rzeczywistości tego nie ma. A teraz jestem Sinsayem, tylko zobaczyłam jakiś kalendarz adwentowy, więc ciekawe, ciekawe. Dobra, wróciłam się do Primarka i w końcu znalazłam to, po co przyszłam, czyli po te piękne piżamy świąteczne. One podobno mają 90 czy tam 100% bawełny, także sprawdzimy to. I kosztują 75 zł i są przepiękne. Wracam już z zakupów, powiem wam, że całkiem udane, bo kupiłam no taki drobiazg dla babci, kupiłam dla taty, no powiedzmy, że połowę prezentu. Coś tam jeszcze kupiłam, no dobra, większość dla mnie, ale no tą piżamę, bardzo się cieszę z tej piżamy, bo nie mogłam jej właśnie nigdzie znaleźć takiej idealnej, świątecznej piżamki, a tu znalazłam. Mogłam wziąć sobie taką samą dla mojego chłopaka, ale nie wiem, czy mu się konkretnie taka spodobała, możliwe, że nie, ale chciałam, żebyśmy mieli taki matching piżamki. No ale to może wiecie, kiedyś, tam kiedyś. Powiem wam taki fun fact o mnie, że nienawidzę sama robić zakupów. Po prostu czuję się taka wtedy, tak jakoś tak niepewnie. Nie wiem dlaczego, po prostu z jednej strony to jest super, no bo nikt wam nie każe się pośpieszyć czy coś tam. No plusów też zauważam dużo, ale ogólnie nienawidzę sama robić zakupów. Wtedy one są, ja ogólnie kocham robić zakupy, a jak jestem sama, to już nie sprawia mi takiej frajdy, <laughs> takiej przyjemności. No nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale po prostu wolę jednak robić to z kimś. Także lecę, wracam teraz na uczelnię, bo wykorzystałam moje wolne okienko, a teraz wracam na kolejne ćwiczenia. Wracam właśnie z zajęć. Mega w sumie na szybko dzisiaj, bo spotykam się dzisiaj ze znajomymi, głównie w sumie z Kacprem, którego możecie kojarzyć gdzieś tam z vlogów, który mieszka za granicą, więc teraz akurat przyleciał do Polski, więc musimy gdzieś wyjść. Fajnie, wiecie, jakieś oderwanie od rzeczywistości, jakaś rozrywka, ale chciałam wam powiedzieć, że mam już, pomimo tego, że bardzo długo mam prawo jazdy, samochód mam jakieś 2 lata czy 2,5, no tak, jakoś 2,5 mam moje auto. I słuchajcie, cały czas mnie jednak zaskakuje, po prostu moja, nie wiem nawet jak to nazwać, po prostu. Przykładowa sytuacja, wczoraj chyba, to było wczoraj, zakopałam się normalnie w błocie, myślałam, że ktoś będzie mnie za chwilę, tylko nie wiem kto byłby chętny na pomoc mi, bo zakopałam się normalnie w błocie, parkując po prostu na takim polu, no było ciemno, więc ja nie wiedziałam, że tam jest taka kałuża błota obrzydliwa. Jeszcze nie było na minusie wtedy, więc ta woda tam nie zamarzła, tylko po prostu zrobiło się takie, no ugrzązłam, po prostu ugrzązłam w błocie. Nigdy mi się to nie zdarzyło do tej pory, także widzicie, cały czas coś mnie zaskakuje, także no, <laughs> jakby to powiedzieć, była już taka trochę sytuacja stresowa dla mnie. Mój samochód zaczął cały warczeć, błoto po prostu w każdą <laughs> stronę zaczęło lecieć. Mam teraz cały samochód w błocie, ale myślicie, że ja się tym przejmuję? Nie, totalnie nie. Jeżdżę sobie dalej tym obłoconym samochodem, bo ja raczej Jak mam być szczera, to nie przywiązuję wagi do takich rzeczy. Mój samochód myję raczej rzadko. No, raczej jak mi się przypomni, czyli rzadko mi się <laughs> przypomni. A tak to po prostu jeżdżę sobie takim brudnym i spoko. No ale po prostu fajnie, że w końcu wyjechałam bez niczyjej pomocy, udało się. Ale trochę się namęczył mój Peugeotik. A słuchajcie, sytuacja dzisiejsza. Miałam na telefon z nawigacją włożony na uchwycie. No i przez to, że mam takiego wypukłego case'a, to on mi wypada z tego uchwytu. No nieważne, po prostu telefon wypadł mi z uchwytu i wyobraźcie sobie, że podczas jazdy takiej no dosyć szybkiej uderzył mi w skrzynię biegów, w sensie no w tą wajchę do przekręcania biegów, chociaż ja nie zmieniam biegów, bo ja mam automat, to wiecie, no po prostu w tą wajchę, przód, tył i ja mam tam neutral na środku. No i wiecie, no jak jadę, no to mam na przód ustawiony, a nie na neutral, który jakby neutral jest do parkowania, okej? Tutaj u mnie, zresztą to jest w każdym samochodzie trochę inaczej, no ale raczej to akurat jest po prostu środkowy ten bieg do parkowania. I mi mój telefon uderzając, uderzył w tą wajchę i przestawił mi to na neutral właśnie. I mój samochód nagle, właśnie nie to, że się gwałtownie zatrzymał, ale zaczął, znaczy no dobra, zaczął hamować i ja zaczęłam przyspieszać, no wciskam ten gaz, no bo się zastanawiam, o co chodzi. A on wtedy zaczyna tak warczeć i nie chce jechać. I ja się zastanawiam, Boże, o co chodzi, chyba mi się samochód popsuł. Już znowu holowanie, mechanik, znowu zabawa, ale na szczęście to nie to, ale takiej sytuacji jeszcze nie miałam, także niby wiecie, niby długo go mam, a cały czas jakieś nowości, jakieś nowe sytuacje na drodze albo przy parkowaniu, no żebym się czasem nie nudziła, wiecie jak jest. Siedzimy, słuchajcie, sobie taką ekipą w bułkę przez bułkę, ponieważ nasz sympatyczny kolega przyleciał z Holandii do nas, bardzo miło przyleciał.
Pozdrawiam! Pozdrawiam widzów Asi Joanny. No przyjechałem. Piję za waszą też.
Niespodziankę, zrobił wszystkim niespodziankę. Nikt nie wiedział, że przyjeżdża.
Nikt nie wiedział. A Asia taka zaskoczona, że nawet mi nie odpisała na to, czy się spotykamy.
Surprise! No bo po prostu ja nie wiedziałam, kiedy w moim grafiku napiętym znajdę dla ciebie czas i wolałam poczekać.
Asia była w szoku przez kilka dni. No pewnie.
I my pijemy z Kają sangrię, a
No tak.
Bardzo dobra, polecamy.
Kacper ma prosecco.
Wiecie, ile to kosztowało? Euro 80, tak policzyłem na głowie. Wszystko 2 euro, no
8 zł.
Bo on jest cały czas za granicą, on już nie mieszka w Polsce.
mniej niż 2 euro, no słuchaj. Nie no bo słuchajcie, no to jest normalnie kosztuje 8 euro taki kieliszek, to jest nienormalne.
8 zł. No teraz przelicznik na złotówki.
A nasza sangria jest cień Ja mam grzane winko.
A ty masz, Nela? Grzane winko.
Jest promocja na sangrię i 17 zł.
Cheers!
Dobra.
Mega tanio. Za pół litra.
Asia, ja mogę to wypić?
Możesz. Pani nam powiedziała, że to zmiecie nas, więc zobaczymy. Wróciłam już do domu, także powrót do 1 grudnia. Te poprzednie pliki po prostu postanowiłam umieścić, żeby się nie zmarnowały, bo były one przygotowane w sumie do vloga, którego miałam wstawić przed vlogmasami, ale stwierdziłam, że dobra, nie ma co przed vlogmasami tworzyć już tych materiałów, bo później jeszcze stracę motywację, chęci i w ogóle, więc już zróbmy po prostu vlogi grudniowe, dlatego przerzuciłam kilka tych materiałów. No i myślę, że no dobre wyszło, a teraz już jestem w świątecznej piżamce.
Zwarta i gotowa do świątecznego kontentu. Po prostu ta piżama to jest 100% bawełna, to co Wam pokazałam w plikach, jak ją kupowałam. To ja kupując ją jeszcze się nie spodziewałam, że ona będzie po prostu tak idealna i będę w niej tak bardzo zakochana. Pokażę Wam może z daleka. Weszłam na fotel, żeby Wam pokazać. Tak to wygląda, a tutaj za mną, nie wiem czy widać, kalendarz adwentowy. I teraz Wam pokażę, jakie mam kalendarze adwentowe w tym roku. W tym roku w ogóle nie wiedziałam, jak to będzie z vlogmasami, nie stawiałam jakoś na to i nie stawiałam też na dużą ilość tych kalendarzy, dlatego mam tylko takie 4 w sumie główne, plus czekoladkowy, który w ogóle już tutaj z tyłu się schował, który wstyd się przyznać, ale już został naruszony. Mój chłopak musiał spróbować czekoladki i wczuć się w klimat świąt, także grzech po prostu numer 1, zjedliśmy te czekoladki przed grudniem jeszcze, także nie komentujmy tego, ok? On się nie liczy, mamy 4 główne kalendarze. Poza tym jednym różowym, wszystkie inne są takie granatowe, także to się mega pasują, taka kolorystyka granatowa w tym roku. No ale dobra, ten piękny różowy jest od marki Bibio Cosmetics, czyli tej firmy Ewy Chodakowskiej. I zobaczcie, otworzę go. No przepięknie on wygląda, naprawdę prezentuje się pięknie, nie wiem czy to widać, ale te numerki jeszcze tak połyskują bardzo ładnie. No tutaj design mi się bardzo podoba. I tutaj są jeszcze z tej firmy te takie batoniki. Ta firma ma w Rossmannie, na pewno kojarzycie takie fit rzeczy, fit batonik i takie tam, także domyślam się, że to będzie takie przeplatane. Nie chciałam sobie psuć niespodzianki, także nie zaglądałam totalnie, nie wiem co to będzie, to będzie full niespodzianka. Ale domyślam się, że będą kosmetyki przeplatane właśnie jakimiś rzeczami bardziej spożywczymi. Dalej ten gigant tutaj, nie wiem jak jeszcze mam ustawić te kalendarze, bo jak widzicie troszeczkę się tutaj nie mieszczą, ale ten tutaj gigant to jest Only Bio. Ja miałam ten kalendarz w tamtym roku i słuchajcie, to był chyba najlepszy kalendarz, jaki miałam. Bo jak ktoś oglądał, w ogóle ktoś oglądał tegoroczne vlogmasy, to dajcie koniecznie znać i w ogóle może od ilu lat oglądacie, bo niektórzy do mnie pisali na Instagramie: Asia, rób vlogmasy, bo ja Cię oglądam od iluś tam lat i czekam na to. Także jest mi naprawdę bardzo miło, że doczekaliście. I kto pamięta, to właśnie w tamtym roku miałam ten kalendarz od Only Bio i to był chyba najlepszy kalendarz, jaki miałam. W sensie byłam z niego naprawdę najbardziej zadowolona z tych wszystkich mnóstwa kalendarzy, które otwierałam. Także w tym roku postanowiłam go również zakupić. Słuchajcie, kosztował mnie on 75 zł. Naprawdę, czy to muszę dużo dodawać? No po prostu mega mało. Na tej promocji w Rossmannie myślę, że większość z Was się pewnie skusiła. I dobra, i tutaj będziemy mieć rzeczy, to jest kolaboracja z Wedlem, także też rzeczy od Wedla, oprócz kosmetyków. Dalej mamy kalendarz, który również miałam w tamtym roku i jest to marka Sense. Także nie Essence, tylko Sense. I tutaj mamy kosmetyki, ale zobaczcie, on jest taki malutki, go się tak rozsuwa. Tutaj mamy w tej formie takie szufladki i również w tamtym roku byłam z niego bardzo, bardzo zadowolona. Co prawda te kosmetyki są takie niskobudżetowe, są takie, może wyglądają na trochę bardziej dla dzieci, ale te niektóre rzeczy miały naprawdę super pigment w tamtym roku, także to jest wow, to jest mega fajny kalendarz. Za jakieś 60-70 zł mamy 24 okienka, co prawda malutkie te kosmetyki, ale jednak mam 24 kosmetyki, także coś, co cieszy po prostu oko i ja naprawdę z tych rzeczy z tamtego roku korzystam. No i ostatni, czwarty, już tutaj klasycznie mamy po prostu czekoladki, do tego sobie muszę jeszcze rozkleić, ale czekoladki tym razem z takiej firmy Becky z Holandii. To zresztą pokazywałam, jak kupowałam te kalendarze. Właśnie na czym się rozwodzę, jak ja Wam pokazywałam ostatnio, jak te niektóre kupuję. No dobra, otwieramy open box. Czekałam na to mega długo. Zaczniemy już od tej herbaty. Tutaj nie trzeba szukać, bo idą po kolei numery. O, coś fajnego mamy. Miętową herbatę. Nie czuć nic. To dziwne, bo zwykle czuć tej herbaty. Mam wątpliwości, czy one na pewno będą dobre. Mam nadzieję, że tak. Ale w każdym razie miętowa herbata na plus, jak najbardziej. Teraz Bibio, kalendarz. Jedynka. Okej, tak myślałam, że właśnie skoro coś tak bardzo małego, to będzie to właśnie pomadka nawilżająca do ust po prostu. Ona jest, słuchajcie, totalnie bezzapachowa, także tutaj szkoda, że jakiegoś takiej nuty świątecznej nie dali, ale spoko. Coś takiego to się na pewno przyda. Teraz Only Bio. I w Only Bio znalazłam taką oto mgiełkę do włosów. Przyznam się, że już tutaj podpatrzyłam troszeczkę na TikToku, jak ludzie czasem, wiecie, przewijacie i pierwsze okienko zobaczyłam. Mgiełka, ale całej reszty totalnie nie wiem. Mgiełka odbijająca włosy od nasady o zapachu białej czekolady. To jest super. Jeżeli macie takie przeklepnięte włosy, ja w sumie trochę dzisiaj takie mam, ale to ze względu na to, że tłuste, ale jeżeli po prostu macie problem z objętością, to wydaje mi się, że właśnie takie coś Wam pomoże i to jest też takiej fajnej wersji kompaktowej na wyjazdy po prostu. W ogóle zobaczcie, ten kalendarz się tak fajnie taki domek tworzy i się w takiej formie otwiera, także bardzo fajnie zrobiony. I teraz ten kosmetyczny, znajdźmy tutaj szufladę. Nie mam paznokci w tym roku. To jest bardzo duży problem, bo bez paznokci się nie da, naprawdę, ja tu nie żartuję, nie da się praktycznie otwierać tych kalendarzy i paznokcie są bardzo przydatne. Mamy coś, co wygląda jak maskara, taka mega malutka. Ten kalendarz to jest naprawdę niskobudżetowy, więc tutaj dużo się nie spodziewajmy. Bardzo, bardzo mały. Albo eyeliner, maskara, miałam rację, maskara. No, takiej wielkości maskara. Znowu na wyjazdy, na podróże ja właśnie tylko takie mikro rzeczy zabieram, szczególnie jak pakuję się w malutki plecak i jadę na większą ilość dni, to naprawdę wtedy takie kosmetyki z kalendarza się bardzo, bardzo przydają. Także to już byłoby na tyle, a ja lecę już spać. Także widzimy się, nie wiem kiedy, nie chcę obiecywać, zobaczymy. Po prostu nie będę tego robiła na siłę, będę robiła te vlogi, kiedy naprawdę będę miała ochotę coś nagrać, będę miała coś ciekawego do nagrania. No i żeby to było w takiej formie, że po prostu Wam przypadło do gustu i piszcie, jak macie jakiekolwiek uwagi, albo czegoś chcielibyście mniej, albo czegoś więcej, to też chętnie przyjmę jakąś tam Waszą konstruktywną krytykę na ten temat. Buziaki, dziękuję bardzo, pa!